Wielce szanowni goście, razem z panią przewodniczącą przygotowaliśmy na dzisiejsze święto, święto plonów, święto trudu i znoju rolnika, ciężkiej pracy, taki adres skierowany do pana Ryszarda Sucharskiego, przewodniczącego Rady Gminy Gostycyn, do radnych, do pana Ireneusza Kucharskiego, wójta gminy Gostycyn, do rolników z terenu gminy Gostycyn, mieszkańców, a w szczególności do gospodarzy dzisiejszych dożynek, rolników i sołectwa Wielka Kloń. Szanowni Państwo, dożynki według tradycji są świętem plonów, są świętem rolników, ludzi ciężkiej pracy, są dla nich czasem podziękowania Bogu za dobre plony, wytchnienia i dzisiaj zabawy, nagrody za całoroczny trud w tej ciężkiej pracy. Rolnicy od wieków związani z ziemią, z ziemią ojczystą, uprawiali ją w trudzie, znoju, tak jak dzisiaj. Rolnicy dbający o swoje gospodarstwa, o swoją ziemię. A kiedy trzeba było, to właśnie tej ziemi nasi przodkowie bronili. Szanowni Państwo, niech dzisiejsze święto będzie okolicznością takiego podziękowania w imieniu Rady Powiatu, zarządu, którego mamy zaszczyt reprezentować dla wszystkich rolników. Jednocześnie chcielibyśmy Państwu wszystkim życzyć dzisiaj nie tylko dobrej zabawy, ale przede wszystkim na nadchodzący czas zdrowia, zdrowia dla Waszych rodzin i wszystkiego dobrego. Pani Przewodnicząca.
Panie ministrze, panie wójcie, panie przewodniczący, szanowni radni, goście, przede wszystkim, przede wszystkim wy, mieszkańcy i rolnicy. Może tak, kochani rolnicy. Zaczęliśmy dzisiejsze święto przepiękną mszą świętą. Bardzo chciałam z tego miejsca podziękować księdzu proboszczowi za piękne Słowo Boże wygłoszone dla nas wszystkich, nie tylko rolników. A dotyczyło ono chleba, bardzo ważnego elementu, który jest symbolem waszego plonu, drodzy rolnicy. Bardzo dziękuję za waszą pracę na ziemi gostycyńskiej, za pracę, która jest uhonorowaniem waszego trudu. Życzę wam zdrowia, bo ono jest najważniejsze, wspaniałości tego świata, radości wszelkiej, pomyślności. Niech zawsze ta praca, praca u podstaw, praca ciężka rolnika będzie waszą dumą, chlubą i uwielbieniem. Wszystkiego dobrego.